Rozdział dziesiąty. Z łazienki słyszała, jak Adam rozmawia z szefem. Wyrzuciła zużytą pastę do zębów, włożyła do pojemnika nową, Colgate z wybielaczem, oryginalną, zapewnił z naciskiem ekspedient w drogerii, zanim zdążyła go o to zapytać. Zawsze pytała, a on grzecznie odpowiadał. Miał pociągłą, ciemną twarz Tamila. Kiedy tym razem podawał jej pudełko, gestem zbyt okrągłym, niemal obraźliwym, szczęki chodziły mu z irytacji, jakby pytania o oryginalność dotykały go osobiście. Z grubsza, powiedział Adam za ścianą, do czwartku zdecydowanie tak. Wyjęła szczoteczki z kubka, zdezynfekowała wodą z jodyną i odstawiła na półkę przy lustrze, nie widząc własnej twarzy. Daleko, w głębi lustra, przebiegła po ścianie jaszczurka. Jeszcze nie zdecydowałem, brakuje mi zakończenia, mówił Adam. Chcę się dowiedzieć, co się stało po moim wyjeździe i dać to na koniec. Tylko się domyślam. Nie, czekam na człowieka od Malika. Posłuchaj, mam tu coś jeszcze interesujące, ale nie chcę zapeszyć. Obejrzała dokładnie ręczniki. Odkąd zobaczyła, jak wygląda pralnia, przestała wierzyć, że dostaje z powrotem własne. Co parę dni ktoś je zabierał, zwoził z całej dzielnicy nad rzekę do specjalnego gatu i segregował według koloru. Pracze moczyli je w korytach w mydlanej wodzie, wyciągali na beton i tłukli kijami do czysta. Potem było płukanie w sąsiednich korytach, po którym ręczniki przerzucano do suszarni i rozwieszano według koloru na sznurach ciągnących się kilometrami wzdłuż dżamuny, małe, duże, frotte, kuchenne. To daj na wydanie weekendowe, zresztą mogę